Ja sobie przystanąłem pod tak, tak zwanym trzecim upustem, to jest na, na drodze między Staszowem a Kruzłękami. Jest takie miejsce, gdzie była kiedyś taka niewielka zapora na, na rzece Czarnej. Ona w czasie powodzi została zniszczona, po prostu wezbrane wody, te bloki, bloki betonowe uszkodziły, naruszyły. Ja tutaj, to nie jest jakiś materiał interwencyjny w tym momencie na temat tej zapory, no bo ona nie jest potrzebna w, w tym momencie tutaj, w tym miejscu, dlatego że powstała taka metalowa zapora tro, trochę wcześniej, która piętrzy wodę do kanału, więc nie chcę o tym miejscu mówić jako jakiejś interwencji, tylko po prostu lubię tutaj przychodzić, bo to, bo to jest tak romantycznie, można by powiedzieć. Ja tak pokażę Państwu troszkę kamerą. Tutaj jestem w takim miejscu, gdzie niewiele widać, ale gdybym był bliżej, to byłoby niewiele słychać, dlatego że wtedy szum wody by zagłuszał moje słowa. Natomiast w, w tym miejscu może takich parę refleksji o tej mojej świetlicy Hades, która jest zamknięta. Yy, bo dla mnie to jest ciągle taki bolesny temat, dlatego że zgromadziłem masę sprzętu sportowego do wykorzystywania przez dzieci z biednych rodzin. Zgromadziłem wokół siebie kilkunastu wolontariuszy, którzy tym dzieciom chcieli, mogli pomagać i pomagali. No i to wszystko jest teraz unieruchomione. No jest yy, zniszczone tak jak, tak jak ta zapora. No jest jakaś pewna refleksja tutaj yy, związa, związana z, to, z, to, z tą zaporą, z tym trzecim upustem. Yy, to jest, to jest dla mnie trudny temat, dlatego że ja od bardzo, bardzo wielu lat, od yy, może i dwudziestu lat starałem się coś takiego zrobić, taką świetlicę w wielu miejscach. Yy, miałem ogromne pro- problemy. W jednym miejscu się udało w końcu ją zrobić, półtora roku działała, no a teraz, a teraz nie działa. I te dzieci no tak się pętają po, po Staszowie. Zupełnie, zupełnie bez, bez jakiegoś zajęcia sensownego. Ja wszystko, co, co teraz robię tutaj na, na tym moim blogu niemagister kropka p l, no to jest, to jest po to, żeby tą świetlicę w końcu udało się otworzyć. No staram się sprawę nagłośnić, staram się znaleźć poparcie opinii publicznej, staram się znaleźć poparcie mediów. Z tym wszystkim idzie mi ciężko i opornie, nawet można powiedzieć słabo. No, poparcie mediów co prawda mamy, ale, ale takie, takie niewielkie, w sensie takim, że to nie jest dla jakichś tam wielkich mediów jakiś bardzo ważny temat. To, że gdzieś tam zdarzyło się coś jakiegoś niesamowitego typu człowiek pogryzł psa, albo urodził się ciele z dwoma głowami, albo jakiś tam aktor się upił i, i ktoś mu zrobił zdjęcie, albo tam jakiś znany piosenkarz y, powiedział jakieś brzydkie słowo gdzieś tam po koncercie, na koncercie, no to to jest ważna sprawa. Natomiast dla tych mediów. Natomiast to, że około set, ponad setka dzieci nie ma miejsca, gdzie może przyjść, a miało takie miejsce, że my mamy sprzęt, mamy ludzi do pomocy tym dzieciom, a nie możemy działać, no to dla tych, dla tych mediów nie jest to jakiś wielki temat, tak, tak oni uważają. Taki, taki, taki jest poziom teraz tych mediów.
No ale trudno, dlatego <laughs> ja założyłem to własne medium, czyli tą moją telewizję niemagister T V. Dlatego tam napisałem kilka tekstów. A teraz refleksja mi przyszła do głowy taka, jaki jest główny powód zamknięcia, zamknięcia tej naszej świetlicy, bo te powody oficjalne są, są tylko oficjalne, to są takie, takie preteksty. To, że tam był barek, teraz nie ma barku, więc nie możemy działać, bo ci ludzie, którzy są odpowiedzialni za tą świetlicę, za zamknięcie, no to oni tłumaczą medium w ten sposób, że działaliśmy tam, dopóki był barek szkolny, ponieważ barek szkolny został na razie zlikwidowany, no to my nie możemy działać w tym pomieszczeniu. Jak będzie nowy barek szkolny, czyli nowy właściciel prywatny tego barku szkolnego, to szkoła będzie apelować starostwo o to, żeby nam pozwolił znowu działać. Ale to jest, to jest oczywiście wykręt i to się nie, nie trzyma kupy, to jest, to jest nielogiczne, dlatego że nas, niech Państwo sobie pomyślą, w momencie, kiedy do czternastej był barek szkolny w danym pomieszczeniu, to my po czternastej mogliśmy prowadzić zajęcia, a teraz jeżeli to pomieszczenie stoi od trzech miesięcy zamknięte, no to my niby nie możemy prowadzić zajęć. No przecież to, to, jest, to jest jakiś absurd. Jaki, w takim razie jaki jest prawdziwy powód, yy, że my tam nie możemy działać? No prawdziwy powód, yy, <laughs> prawdziwe powody to są, to są, to są dwa albo więcej. Ja podam Państwu dwa te powody. Jeden z nich, no to podała mi pani dyrektor w takiej rozmowie przy, yy, w pierwszy dzień po, po tym, jak zmieniono tam zamki, nie mogliśmy już tam wejść. Powiedziała mi, że ona mówiła bardzo, bardzo miło i sympatycznie, no mówiła do mnie nawet yy, kochanie, <laughs> nie wiem z jakiego powodu, bo ja rozmawiałem z nią chyba pierwszy raz w życiu, tak mi się zdaje. No i tłumaczyła mi w ten sposób, że kochanie, no nie, może, nie mogę na to dalej pozwolić, bo jakby się coś stało. Ja się pytałem pani dyrektor, no ale przecież tam się nic nie stało przez półtora roku. No tak, ale może się stać. No, <laughs> móc to może, no to jak człowiek wyjdzie na ulicę, czy nawet na łąkę, czy nawet ja tutaj, jak teraz sobie siedzę nad wodą, to teoretycznie mogę być zabity na przykład jakimś meteorytem, który spadnie z nieba. No jest to, jest, jest to możliwe. No w zasadzie trochę ryzykuję, no ale wyszedłem z domu, jest ładna pogoda, no zobaczymy, jeżeli ten materiał Państwo będą oglądali w niemagister T V, to znaczy, że ten meteoryt mnie nie, nie zabił. Yy, także no czasami trzeba w życiu ryzykować. Yy, pani dyrektor nie brała pod uwagę tego, że o ile w tej świetlicy teoretycznie biorąc mogłoby się coś stać i ona by za to odpowiadała, to te dzieci z takich trudnych rodzin, jak, jeżeli są tak puszczone samopas, to na pewno coś się stanie, na pewno gdzieś tam coś zniszczą, coś rozbiją, jakąś ławkę zniszczą, jakąś lampę potłuką, yy, a samo to, że nie mają zajęcia, że się nudzą, no one się demoralizują, no one są wtedy w swoim towarzystwie, gdzie są przeklęstwa, gdzie jest alkohol, gdzie są papierosy, gdzie są na pewno też i narkotyki, a tam, gdzie my działaliśmy, tam tego nie było, tam na to nie, nie, zezwali, nie zezwalaliśmy. Tam były jakieś oddziaływania wychowawcze na nich w takim kierunku, żeby te dzieci zmieniały na lepsze i one się zmieniały. No ale po prostu ludzie, którzy o tym decydują, oni wolą mieć tak zwany święty spokój, oni wolą nie mieć odpowiedzialności na sobie. No bo rzeczywiście, jeżeli ta świetlica tam działała i działałaby, no to szkoła odpowiedzialność jakąś ponosiła za nią. Co prawda nigdy z tej odpowiedzialności yy, nie musiała, że tak powiem, korzystać, dlatego że tam się nic nie stało nigdy, no ale, no ale jak jest zamknięta, to się na pewno nie stanie. No takie jest rozumowanie tych ludzi. A to, że z pewnością stanie się gdzie indziej, ale to już, to już nie jest ich sprawa, bo to nie będzie w ich, w ich obiekcie. No bo jak te dzieci są, yy, na przykład jeżeli sobie, jeżeli sobie przyjdą tutaj z, z, z piwskiem, z papierosami, z narkotykami, no i sobie tutaj zrobią jakąś balangę, no to już dyrekcja szkoły za to tak uważa, nie odpowiada, no bo to jest, to nie jest teren szkoły, no takie rozumowanie tych ludzi. No i ja po prostu chcę to rozumowanie tych ludzi zmienić, chcę przekonać opinię publiczną najpierw, że ci ludzie za to odpowiadają, za to, że te dzieci nie mają tam świetlicy, nie mają zajęć, to oni są za to odpowiedzialni. Jeżeli przekonam opinię publiczną, no to wtedy być może przekonamy również i tych, tych ludzi, czyli dyrekcję szkoły, starostwo, że w takim razie oni są odpowiedzialni za, za tą całą sytuację i poniosą po prostu konsekwencje tej odpowiedzialności. Jeżeli społeczeństwo Staszowa dojdzie do, do, do wniosku, że ci ludzie źle reprezentują ich interesy na tych stanowiskach, dyrekcja szkoły, czy starostwo, czy starosta, no to po prostu w pewnym momencie tym ludziom podziękują. No, <laughs> tak, tak, na, na, na to liczę, szczerze mówiąc. Liczę na to, że ci ludzie albo zrozumieją swój błąd, albo ludzie wokół nich zrozumieją, że ci ludzie nie powinni być na swoich stanowiskach. No i, no, no i tyle. No nie chcę przedłużać, bo znowu mogę mieć problemy z długością nagrania, więc pożegnam się z Państwem, pokażę Państwu jeszcze tutaj, że są piękne tereny. Ja naprawdę lubię mieszkać w tym miasteczku, w którym mieszkam, w Staszowie i nie mam zamiaru się nigdzie wyprowadzać, aczkolwiek <laughs> te sprawy społeczne, które się tutaj dzieją, no, yy, zniechęcają do, do życia wręcz nawet. Ale przyroda, yy, okolice są naprawdę piękne i to pozwala odpocząć i pozwala z nową siłą walczyć z głupotą, która nas otacza. Do widzenia Państwu.